Dzień dobry, dzień dobry.
Siema, cześć.
Witamy Was znowu na dobre rowery kropka p l. Znowu jestem u Michała w sklepie i dzisiaj poruszymy znowu temat, który trochę wraca do wątku z Crank Brothers, który poruszyliśmy ostatnio, ale dzisiaj będziemy rozmawiali nie o pedałach, tylko o pompkach, scyzorykach i takich różnych pierdołach.
Tak jest. Wszystkim, co może się przydać w trasie.
Otóż to, więc lecimy. Więc dawaj, panie złoty, coś ty tutaj przygotował dzisiaj.
No co, mamy pompeczki, mamy scyzoryki, czyli coś, czego zawsze w trasie nie powinno nam zabraknąć celem podstawowego ustawienia jakiegoś tam roweru w trasie pod siebie, czy cokolwiek się poluzuje, dokręcimy, zmiana ciśnienia, to wszystko, to wszystko musimy gdzieś tam w trasie od czasu do czasu zrobić, tak?
Aczkolwiek trzeba sobie powiedzieć jasno, że akurat Cranka produkty są takimi troszkę bardziej premium, jeżeli chodzi o półkę i cenową, i zaawansowanie.
Tak, tak. Przez co, znaczy, czy ja wiem, czy tak, takie, no wiesz, no, pompka ręczna sto czterdzieści dziewięć złotych, to samo masz w Lezajnie w tej cenie, to samo masz w Topiku, więc nie jest to jakieś takie, są może postrzegane jako takie premium, nie wiem, są też mniej popularne, to też, to też może z tego wynikać, że ludziom się wydaje, że to jest takie premium.
No dobra, znaczy powiedzmy sobie szczerze, jest to taki poziom i cenowy, i gadżeciarski, na przykład Lezyne'a. Może jest to trochę bardziej designerskie niż na przykład Topeak, bo Topeak jest
Tak. Znaczy są w ogóle takie odkręcone, niektóre rozwiązania mają takie, że
Bo Topeak jest dla mnie na przykład takim firmą, która dla mnie jest wyznacznikiem takiego czegoś, co jest dobre, taki wiesz, no dokładnie, no taka cena, to, to, to co możesz dostać za daną cenę, co jest takim papierkiem lakmusowym, to jest właśnie Topeak.
no Passat taki wśród rowerów po prostu. Tak, tak. Dokładnie, dokładnie.
No i właśnie później te firmy typu Lezyne.
Fajne, nie psuje się, ale nie ma w tym totalnie polotu, nie?
Tak, no jest dużo żółtego i czarnego i ogólnie taki niemiecki design.
Tak. Random, totalny random, tak.
No i obok tego właśnie jest Lezyne, który jest taki na maksa. E, powiedział właśnie, Lezyne jest dla mnie taki bardziej jeszcze designerski.
On jest taki chirurgiczny, bym powiedział.
Tak.
Oni mają te narzędzia takie, że faktycznie wyglądają wszystko jak produkty chirurgiczne.
A Crank jest taki technologiczny.
No tak, Ameryka po prostu.
No, taki, taki technologiczny. Dawaj, co ty tu masz, bo już tutaj odjechaliśmy.
Tak, no przygotowałem parę scyzoryków, parę pompeczek. Scyzoryki dosyć ciekawe, bo wszystkie mają taki schowek, w którym możemy zmieścić zapasową spinkę na przykład i zestaw do naprawy opon bezdętkowych, czyli coś, co w dzisiejszych czasach może się przydać, bo jak wiemy, bardzo dużo rowerów od kilku lat wychodzi już od razu w systemie tubeless, nawet w tej takiej półce powiedzmy rekreacyjnej do czterech tysięcy złotych.
I on już jest w zestawie.
Te wszystkie roamy, nie roamy, to wszystko jest w tubelessie i taki zestaw się przydaje i daje radę w łataniu, bo, bo nieraz, nieraz, nieraz mamy klientów, którzy już z tego skorzystali albo sami robimy taką usługę łatania takich opon, więc, więc te sznury dają radę. W zestawie macie już szydło, sznurki właśnie, żeby, żeby taką kompleksową naprawę w terenie przeprowadzić. Są torksy podstawowe, <clears throat> podstawowe oczywiście imbusy.
Yy, I scyzoryki akurat są dwa, jest trzynastka i dwudziestka, czyli trzynastofunkcyjny i dwudziestofunkcyjny. W dwudziestce te sznury są grubsze, więc gdzieś tam w rowerze M T B yy, sprawdzą się te po prostu grubsze sznurki.
Swoją drogą ciekawe, że mamy scyzoryki, które tak naprawdę różnią się głównie ilością funkcji, a mają różne knoty. Ale no cóż, no taka fantazja.
Tak, tak, no tak to, tak to sobie wykminili. W tej droższej opcji również mamy skuwacz do łańcucha, yy, jakiś podstawowy klucz do szprych. Tutaj widzę, że są akurat dwa rozmiary. Mm, tak.
Szacun dla wszystkich, którzy jeszcze potrafią sami centrować koła.
Trzy rozmiary, popatrz, jest zerówka, jedynka i dwójka, tak. No, więc, więc to jest całkiem spoko. Jest właśnie to szydło do łatania bezdętki. No i podstawowe imbusy, torksy, jak to u Amerykańców. Torksów nie może zabraknąć.
Nie może, oczywiście.
Większość sramowskich hamulców, nie hamulców, to wszystko jest na, na torksy.
Tak. To jest, rozumiem, wariant kolorystyczny tego podstawowego.
Więc jeżeli macie jakieś treki, gdzie jest sporo srama, to warto sobie wziąć takie scyzoryki, żeby jakieś podstawowe torksy były.
Tak.
Co do pompeczek, są akurat trzy modele. <clears throat> Co ciekawe, wszystkie mają w zestawie pompki na naboje C O dwa tak samo, więc tą głowicą napompujecie i C O dwa i...
O, czyli tak naprawdę trochę pompka dwa w jednym.
Tak.
Bo domyślam się, że to może działać samo, czy nie może? Nie może. Gdzie, gdzie kładasz w ogóle ten? Gdzie masz mocowanie do naboju?
Wiesz co? Mocowanie do naboju. Aha, już kumam.
Pewnie od spodu dokręt.
Tutaj jest adapter.
No widzisz. W ogóle Crank jest znany z tych wszystkich pochowanych patentów, wkręcanych.
Tadam.
I jest adapter do głowicy, do naboju.
Jest, jest adapter do naboju.
Tak.
Więc to jest spoko. A sam wężyk ma też manometr i co ciekawe jest wpinany na magnesie.
Magnes.
Więc to jest też ciekawe i fajnie, że jest ten manometr, nie?
Sprytne.
Ten potent z tym, z tym C O dwa jest świetny. Jeszcze jakby był gdzieś nabój do, do schowania w tej rączce, to już w ogóle by był
Tak, no. Czyli rozumiem, że nabój musisz wozić gdzieś sobie osobno.
hicior. No niestety, no niestety. Yy, chyba, że... Yy, ale nie, bo jeszcze myślałem, że będzie w tym plastiku takim. No zawsze możecie do tej pompki sobie go dosztukować jakoś po prostu yy, tymi, tymi rzepami czy czymś takim, prawda?
Tak. Tak to działa. Pomp cena, panie kolego, od razu. W ogóle jeszcze zacznijmy od tego, czy to, czy to jest pompka, która...
dwieście dziewiętnaście złotych i to jest model high pressure, czyli też napompuje Wam bez problemu szosę, tak.
A, i to jest ważne info. Czyli to nie są właśnie, bo to jest high pressure, czyli to jest szosowa.
Tak, ale tutaj masz high volume na przykład i ona już do M T B jak najbardziej się nada. Do...
Ale to jest ważne, że to nie są pompki te w stylu tam dual gauge, czy dual engage, czy dual action, które zmieniają objętość, tylko to, jest, to są konkretnie pompki, trzeba sobie dobrać.
Tak, tak, nie mamy możliwości przełączenia. Ten podstawowy model z high volume sto osiemdziesiąt dziewięć złotych i on niestety manometra nie będzie miał.
Tak. Czyli manometr mamy tylko w wersji high pressure, czyli wersji szosowej, tak jakby.
Nie, też są chyba te high volume.
Tylko yy, nie w tej wersji najtańszej.
Tak.
Tutaj na przykład sto czterdzieści dziewięć złotych i też jest ta podstawka.
Czyli manometr w wersji szosowej za złotych dwieście dziewiętnaście, czyli high pressure.
Tak, jest. I tutaj ciśnienie.
Pamiętajcie o tym, bo to czasami pytacie z tymi pompkami high pressure, high volume. Tak naprawdę,
Tak, no czasami da się to przełączyć na przykład, prawda, gdzie pod koniec pompowania po prostu już potrzebujemy bić na wyższym ciśnieniu. Wtedy jest taki przełączniczek, idzie to po prostu łatwiej.
bo upraszczając,
Tłoczymy tego powietrza mniej, ale, ale po prostu łatwiej się je wtłacza.
bo słuchajcie, w czym jest problem? To nie jest tak, że pompką do M T B nie napompujecie szosy, zrobicie to, tylko będzie to wymagało, tak, na pewnym etapie, dość szybkim niestety, będzie to wymagało bardzo, bardzo dużej ilości siły.
Tylko trzeba się na niej uwiesić mocno.
Natomiast tego typu pompka, czyli high volume, pompka z roweru M T B, będzie oponę roweru górskiego pompowała po prostu szybciej, bo wtłacza jednorazowo większą ilość powietrza. Pompka high pressure nie pompuje takiej objętości, natomiast pompuje łatwiej wysokie ciśnienia, więc dopompowanie opony szosowej na przykład do siedmiu atmosfer nie będzie wymagało skakania po pompce i po prostu kałuży potu też u Was nie wywoła. Więc pompki Crank Brothers, jak widzieliście, jest trochę gadżetów, jest trochę bajerów, ceny są, no nie są to pompki tanie, natomiast no, mają swoich fanów.
Tak jest.
Czy są warte swojej ceny? Oczywiście i tak ostatecznie Wy ustalicie, my tylko pokazujemy feature'y, jakie w tym wszystkim się kryją, więc jeżeli macie jakieś jeszcze pytania dotyczące tych akcesoriów, napiszcie. Michał jest aktywny w komentarzach, więc pewnie Wam odpowie. Do zobaczenia.
Na razie, cześć.
Hej.